Bo we mnie jest seks, gorący jak samu Bo we mnie jest seks, tuż oprzeć się mamu On mi biodra opływa, wypełnia mi biust Żar surczy do ust Bo we mnie jest seks, co pali i niszczy Dziesiątki już serc wypalił do zgliszczy Kogo zmysłów pożogą ogarnie już ten Nie zazna już ten, co spokój i sen Lecz gdy ofiarę mu prawie żarem, to cierpieć muszę Ciało tak opętało, choć oprócz ciała mam przecież i duszę. Lecz we mnie ten seks jak chwast ją zagłusza. Nikt nie wie, że jest pod seksem.